Witam was w nowym odcinku z gry Hearts of... A nie, nie, nie. Dzisiaj gramy w co innego. Ark Survival Evolved. Postanowiłem sobie wprowadzić nową serię. Może nawet to będzie taka dłuższa seria. Zobaczymy, jak się przyjmie oczywiście. Tutaj zostawimy sobie takiego... No może go jakoś zrobimy. Nie, dobra, niech będzie taki normalny hop. Zacznijmy sobie w strefie zachodniej 3. Oczywiście nazwę już zmieniamy. To jest tak, o. Ciekawe, czy się przyjmie ta seria, mam nadzieję, że wam się spodoba. Twórz nową postać. Tak, tak, tak. Ale świeci. No zaraz gammę zmniejszymy. Będzie dwójeczka, o. Ale świeci nade. Gamma 1. O. No już mnie coś bije. Kompi, nie no. No to się zaczęło. O jest. Dobra. O, półtora może być. Jest git. Dobra, my jesteśmy tutaj. Mam już upatrzoną bazę, znaczy nie bazę, tylko miejsce na bazę. Już nawet punkcik mam. Zwiększyłem zdobywanie leveli i oswojenie dinozaurów razy 3, bo postanowiłem, że no to ma być taka przyjemna seria dla nas, żeby to nie trwało na przykład, żebym oswajał powiedzmy Giganoto kurde 15 godzin, nie? To nie miałoby sensu tak naprawdę. O, już sobie zbudujemy bazę, mam taki fajny upatrzony spocik. O, tutaj pomiędzy kamieniami, to jest fajna miejscówka jest. Może kiedyś nawet będą... No, znowu zmęczony. Może kiedyś nawet będą streamy z Arka. Będę miał czas. I nie wiem, czy nie będę się właśnie przerzucał na content z Arka. Tak byłoby lepiej. O, i tutaj wybudujemy sobie bazę. Znaczy na początku trzeba podstawowe rzeczy sobie zrobić, no. Cyk, cyk, cyk. I odcinki będą w formie 20-minutowych, taka seria to będzie. Zobaczymy, ile ona potrwa. Zbieram sobie trochę ten. Teraz trochę słomy. Cyk, cyk, cyk.
Okej. Teraz sobie damy punkcik w wagę 2. O, i mamy jeszcze mam ten mody struktur plus i tam miałem. Co miałem jeszcze? Większe staki. Stack plus, czy jak to tam się nazywało. Nie pamiętam już. Dobra, idziemy sobie kamienia pozbierać. Ale to jest sporo kamienia leży. O, kolejny levelik. Dobra. Daj mi to znowu wagę. Lecimy do 200 w wadze. Czego nam brakuje? A, drewno. Nie zebraliśmy drewna. Dobra, gamę dwójkę. Tak damy. O. A jeszcze wypróżniłem się, super. Mamy drewno, dobra. No tak naprawdę to wrócę do was, jak już będę miał takie podstawowe rzeczy, bo to nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak biję w drzewo, no. Więc zaraz wrócimy. O, i stworzyłem już nawet włócznie, więc pójdziemy zapolować na jakieś zwierzątko, więc, bo potrzebujemy tak naprawdę mięsa i żeby zrobić sobie kotleciki i kury, no. Na jakieś craftingi. Tylko co by tutaj mamy do upolowania? Tam są te ptaszory, których nie lubię. O, T, T, T. O, parazaur. Który ty masz level, żebyś tam nie uciekł? Który level ty jesteś? 8, dobra, to łatwizna. Będzie szybciutko. A, tylko... O! Dawaj, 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 dawaj. O, i się włócznia zepsuła. I zabiliśmy. No, dwie włócznie nam się zepsuły, znakomicie. Tyk i sikierką. Nad levelik wpadł. 14, 15. O, sporo. Dużo skóry z niego jest. Level mamy. To znowu w wagę pójdziemy. O, i możemy bukłaka sobie zrobić. Dwa idealnie. No, jest. 21 mięso mamy. Tyk. Dawaj jeszcze ten bukłak. Mamy bukłaki, dobra. Już lepiej. O, ale świeci, o! Ta gamma w Arku naprawdę jest ciężka do ustawienia, żeby było dobrze. O, pteranodon. Który to masz level? Kolego złoty. 12. Zupsaj. Dobra, pójdziemy sobie zrobić ognisko. Zbiorę trochę jeszcze drewna. A właśnie muszę je wybadać jeszcze. Mi się wydaje, że to będzie fajna miejscówka na bazę. Jeśli ten ogrodzenie zrobi. Tam też, no i będzie elegancko. Dobra, ognisko, ognisko robimy. A właśnie, jeszcze wybadać.
Tyk. O, wypróżniłem się. Znakomicie. Nie stać mnie na ognisko. Kamień i krzemień, dobra. Teraz stąd sobie wydobędziemy. Bo w sumie jak tutaj będziemy budowali bazę, to nawet lepiej, bo pozbędziemy się już tych kamieni, które nam będą przeszkadzały. A i od razu ostrzegam, ja nie jestem mistrzem w budowaniu ładnych budynków. Nie, ja umiem budować praktyczne, ale ładne to już nie. S+. S+ jest bardzo fajne, to jest. To można przenosić, nie trzeba tego niszczyć. Dobra, gdzieś sobie postawimy. A niech tutaj będzie na razie. Tam jest ten notka, ten podróżnika, czy tam jak tam się nazywało. Ale na razie tego to podziel mi na pół. O. Nie będziemy tego zbierać, tylko jak będę craftować jakiś fundament i tak dalej, to użyjemy z boostem do expa. Dobra, robi się. Który mamy level? Dobra, mamy level teraz 7. Wagę znowu pójdziemy. Za ile my odblokujemy? No jeszcze trochę, jeszcze trochę mamy. O, tu są drewniane na 11. Dobra. Czyli trzeba trochę poekspić. Poekspić, ale musi... Zrobimy sobie włócznie. Trochę włókno nam brakuje. O, trzeba będzie jak najszybciej sierp zrobić, żeby zbierać te włókno. Albo tego, jak on się nazywa, tego dinozaur. Ten z pazurami, nie pamiętam jak on się nazywał. Dobra, z głowy mi wyleciało. Dobra, mamy trochę włókna. Tak, skraftujmy sobie 4T. Trochę expa wleci. To w sumie możemy już pozbierać dużo drewna na budowę bazy. Ja zaraz zacznę zbierać drewno i wrócę do was, jak już zbiorę i będziemy zaraz craftować. Dobra, jesteśmy z powrotem. Mamy już zebrane sporo drewna przez właśnie ten stack plus, czy tak to się nazywało. Mamy większe staki. To jest bardzo wygodne. Mamy 1000 drewna, to powinno wystarczyć na początek. Najwyżej dołożę. O. Explorer nas się chyba zbugował. O Jezu, chciałem sobie expa tyle wyciągnąć. A, to dobra. To bez tego najwyżej. Teraz gdzie zbudujemy bazę? Tutaj jest fajne taka wbicie w tą skałę. Tu by było to fajne. Tak, chyba tutaj to zrobimy, to będzie najlepsze. Też jaki to kształt chcemy? To też trzeba pozbierać. Aha, to z tego drzewa wszystko. Dobra, to się jakoś zrobi. Bo jakby chcemy tą bazę? Dobra, postawię fundamenty i się zaraz widzimy. Dobra, jak na razie mam taką koncepcję budynku. Czyli mamy tutaj 5 na 3. Można by było w sumie na 4, no na 4 też mogłoby być fajnie. Ale nie ma źle, nie ma źle. Będziemy robić piętra górne. Mamy drzwi. Pięknie. A to są S+. Z tego co pamiętam, to tutaj można. A nie wiem. Nie pamiętam. A nie pamiętam. Dobra, nieważne. Teraz się zastanawiam, czy zrobić tutaj na 4, ale to jest taki teren już. Nie, dobra, jak będzie tak już. Zrobimy ścianę, górne piętro. Jakiś balkonik się walnie. Mam mało drewna już, no na nic nie starczy już nawet. No ale mamy jakąś podstawę już, to się liczy. To się liczy. No może to jakoś to będzie wyglądało chyba. Chyba. Właśnie mięso, o. Mięso weźmy, o. A, można zgasić to już nawet, dobra. No. Chyba nie będzie źle. Jakieś okna, to są. Są chyba okna, z tego co pamiętam. Nie ma okna? A na 14 to jest dopiero. Czyli to jest... Tutaj jest okno. O. Damy punkcik. O. Cyk. Zejdźmy, pokaż mi to. Jest. Okiennica. Okej. Sobie to wybadajmy. O, te schody się przydadzą, może ich użyjemy. Tak. To co to jest? Okej. O, drewniane okno, dobra. To się przyda. No to idę dalej zbierać drewno, no. Już tutaj wyciąłem. No niestety takie życie. Dobra, mamy już jakąś podstawę. O, zwiększę gamę szybko. Będzie trójka. Mamy już jakąś podstawę. O, okiennice są. Tyk. No trochę słabo, bo one się otwierają tak w jedną stronę, ale tam jakoś damy radę. No już powoli, powoli jakoś idzie. Tylko teraz myślę, jak te chyba schody nam tutaj w rogu. Dobra, zobaczymy jeszcze jak to będzie. Ale no, jest postęp, jest postęp. To dokończę. Ile tych ścian jest potrzebnych? Raz, o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9, by ukończyć ostatni dół. Okej, znaczy no, te piętro zerowe. Bierzmy trochę sobie drewno. Cyk, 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 cyk. Pyk, pyk, pyk.
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Jak nie nam zabraknie włókna, to zbiorę też trochę włókna. No, przydałby się sierp, no nie powiem, no. Tak się wolno te włókno zbiera. Dobra, zobaczmy. Twórzmy sobie ściany. Ściany 5. Im drewna zabrakło. Albo włókna też bardzo możliwe. Bo słomy to wątpię, że mi zabrakło. To mi a słomy i drewno trochę. Dobra, mamy słomę i teraz drewno. I mamy drewno. Pyk. I będziemy mieli ukończone pierwsze piętro. Pyk, okej. 7 ścian. 7 to naliczyłem. Już nie pamiętam. Dobra, trudno. 7 albo 9 tam było. Chyba 9. No 9 tam było. 9, nie 7. A, zapomniałem. Dobra, szybko dozbieramy to. Tutaj drewno mamy, a drewno. To spokojnie. Cyk, cyk, cyk. O, no i jest, mamy. No jakoś to zaczyna wyglądać, muszę przyznać. O. Napijmy się. Cyk. No i cyk. Pierwsze, no zerowe piętro mamy gotowe. Teraz ustawić jakieś schody. O, zobaczmy tu. No, nie jest źle, nie jest źle. Mogło być <laughs> gorzej tak naprawdę. Dobra, zróbmy te schody może. Które my chcemy schody? Te czy chyba te se walniemy. 200 drewna aż, wow. Drewno i słoma, dobra. Drewno, słoma. Znaczy jakoś to będzie można sensownie ustawić. Dawaj drewienko. 200 drewna potrzebujemy, no w sumie 100 chyba. O, jeszcze nam siekiera zepsuła, no nie mogę. Jeszcze moja postać głodna jest, woda tutaj się kończy. Ach, ale kłody pod nogi normalnie, kłody pod nogi. Bierzmy trochę jeszcze słomy zbiorę. Kolejnego drzewa. Cyk, cyk, cyk. Mamy to. Czy stać nas na te schody? Co nam brakuje? Jeszcze troszeczkę drewna. Jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze.
Dobra. Pyk. Jeśli tego nie będzie można jakoś sensownie postawić, to mnie rozniesie, naprawdę. Ale chyba da radę. Dawaj, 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 dawaj. Otwórz mi drzwi. I tak. Jak chcemy te schody? Wow, ale one duże są. Takie coś? No jest chyba git. Chwilę, stać nas na ścianę. Nie jest na ścianę. Trochę drewna. Dobra, zrobimy sobie teścik. Drewno, drewno, drewno. Jak to będzie wyglądało ze ścianą? Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, daj mi ścianę. I co to będzie sufit postawić? No tak, tam będzie trzeba sufit postawić. Chyba. Dobra, i wytwórz mi sufit. O, i wypróżniłem się. No, trudno się mówi. Dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczymy, jak to będzie działało. O, i jeszcze woda. Dobra, to najpierw jeszcze woda. Teraz no tam co chodzi. A na szczęście mamy blisko do tej wody. Fajna miejscówka to jest. Jakby kogoś interesowało, gdzie to dokładnie jest, to macie, o, mapę. To jest takie 54 na 13. No. Około. No, ale to jest łatwe do znalezienia. Dobra. Daj ścianę. A, tu ścianę mam tutaj. Tyk. Teraz tutaj sufit. Tyk. Oj, mamy sufit. No, jest git, jest git. Tylko to coś można stawiać, to jest pytanie. No jakby tak, na sufitach da się postawić coś. Nie wiem, zrób mi campfire. No powiedzmy, no niech będzie. Użyjemy trochę surowców, no, trudno się mówi. Tutaj można stawiać, a ty można. To elegancko. Ale ognisko wsadzamy gdzieś tutaj. Nie, no nie tutaj. O, tutaj w rogu. O. I już jest noc, no. Ale no, no, no. Zaczyna. A, to jest okno, <laughs> dobra. To jest okno. Ale tam by się... Dobra, zobaczymy jeszcze, jak to tu będzie. Ale nie jest źle, nie jest źle, muszę przyznać. Ładnie to wychodzi. Ładnie. Ale dobra, więc mamy już taki... No, pięknie zaczętą serię. Domek prawie wybudowany. No, fundament, no, początek postawiono, tak powiem. Więc tym pięknym akcentem zakończymy sobie odcinek. No, może tak będę patrzył. O. Ale poza.
Piękne, piękne po prostu. Ale tym pięknym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało, że wam się spodobał nowy content i nowa seria. Więc zapraszam do następnego odcinka.